Nazywam się Sylwester, jestem właścicielem nowej generacji ciągnika czterysta dziesięć osiem R X.
Mam na imię Wojtek, jestem operatorem ciągnika osiem R X czterysta dziesięć.
Od dziecka pracuję na gospodarstwie, na początku wraz z rodzicami, a od dziewięćdziesiątego szóstego roku prowadzę już własne gospodarstwo rolne wraz z żoną. Jest to gospodarstwo sukcesywnie powiększane. A w dziewięćdziesiątym szóstym roku rozpocząłem swoje gospodarowanie, prowadzenie gospodarstwa rolnego. Pierwszym zakupem maszyny rolniczej był ciągnik flagowy polski Ursus szesnaście czternaście. E, Oczywiście gospodarstwo się rozwijało i w dwa tysiące pierwszym roku e, zakup John Deere'a model siedem osiem dziesięć, zakupiony e, u naszego dealera w Agroefekcie i od tamtego czasu rozpoczęła moja się przygoda z John Deere'em. Ciągnik osiem R X został wybrany ze względu na dobry uciąg w stosunku do kołowego ciągnika. Gąsienice mają większą przyczepność z glebą i mniej ugniata tej gleby. Jeżeli chodzi o współpracę z dealerem, to współpraca nasza układa się bardzo dobrze. Dealer jest dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę.
W, ty, w tym roku są strasznie mokre warunki, ciężka praca i ciągnik gąsienicowy dużo lepiej się sprawuje od kołowego. Jest dużo lepszy ocik, uciąg, nacisk na ziemię jest całkiem inny i idzie w polu dużo lepiej w porównaniu do kołowego ciągnika.